Jezu Chryste! Pukasz czasem, kurwa? Ech, o. Dobra robota, Sanchez. Ta.
Kim on jest? Gliną? Prywatnym detektywem?
Boże, ja pierdolę. O, o.
Co jest, kurwa?
To żaden jebany prywatny detektyw. To pieprzony duch, legenda. To jebany hitman.
Hitman?
O, w dupę! O, o baby, o baby.
Co ty mi tu pierdolisz?
To kurwa zmienia wszystko. To, to zmienia wszystko!
I co my z nim teraz zrobimy?
Puk, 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 pokojówka!
Kurde!
Cześć.
Co ty robisz?
Buenos dias, Pepita.
Dzień dobry!
Mamy tu mały bałagan. Mogłabyś wejść i trochę posprzątać.
Och tak, posprzątam.
Fajnie, byłoby miło.
Posprzątać teraz?
Jasne, wejdź, słonko, dzięki.
Dobra. O mój Boże, to!
Jeszcze nie! O Boże! Pieprzony bydlaku! Jest!
<laughs> To się nazywa dobre cięcie. Ja. Wiesz, nic nie sprawiłoby mi większej przyjemności niż zabicie cię tu i teraz. Ja zabijając legendarnego zabójcę. Tak. Ale ja nie potrzebuję takiego rozgłosu. E, no więc... U, orety. Orety. Zrobiłeś coś bardzo, bardzo złego. <laughs> I teraz nie będą szukać mordercy, prawda? Mordercy. Ha! Ha! Zwykle tak nie wrzeszczę. Ale to jest kurwa icha! Jak pieprzona gwiazdka! Masz, potnij sobie. Nie. Po namyśle. Dzyń, dzyń, słoiczku.
Blake, nie rób tego, proszę! To słaby plan.
No dalej, kochanie. Lepiej się pośpiesz. Adios.
Stać! Policja!
Witam wszystkich w nowym odcinku Hitman Rozgrzeszenie. Dzisiejszy epizod nosi nazwę Uciekaj, by przeżyć. No i jak widać, rozpoczyna się efektowną ucieczką z hotelu. Tak, wszystko na razie robimy na styk. Tak, teraz sobie użyjemy schodów. Oczywiście w tym czasie efektownie wszystko wyleci w powietrze. Całe piętro łącznie z napisami. Oczywiście musimy unikać policji. Cały hotel jest patrolowany. Nie tylko w środku, ale jak widać na zewnątrz. Dobrze, że akurat panuje teraz dosyć gęsta mgła, tak więc możemy się ukryć i wykorzystać ją jako nasz atut podczas ucieczki. Tak, te drzwi mamy zamknięte. Tutaj widzę zbliżającego się policjanta. Ukryjemy się tutaj za tą rurą. Może mnie nie dostrzeże. A tam akurat mam punkt, gdzie mam się dostać. Kurczę, mam nadzieję, że mnie nie zauważy. Dobra. Czysto. Zabijać ich nie będziemy. Tak, i tam mamy wyjście. Tak, i mocnym akcentem kontynuujemy naszą ucieczkę. Tym razem będziemy starali się wydostać z biblioteki. Dobra, głęboki wdech i spadamy stąd.
Tak, na razie panują egipskie ciemności, które nam na pewno w tym przypadku pomogą w ucieczce. Tak, tutaj sobie na chwilę poczekamy, aż przejdzie jeden policjant. Po czym zejdziemy na dół.
Zajrzyj tam. Jasne.
Dobra. Tak, tego jeszcze ominę. Ale tutaj chyba...
Wszystko gra.
Dobra, jest ok. No, jak widać, udało im się uruchomić generator. Tak więc teraz ucieczka będzie troszeczkę bardziej skomplikowana. A, tu na chwilę się przyczaję. Dobra, nic mi nie grozi. Koleś nie ma na razie zamiaru iść w to miejsce, gdzie jestem ukryty. Tam mam punkt kontrolny.
Czekaj, pomogę ci. Zajrzałeś tam? Już zaglądam.
Dobra, tamten sobie poszedł. To tego policjanta ja zdejmę zaraz chyba. O, teraz jest w takim miejscu, gdzie nikt go nie widzi. Tak więc podejdę i go od tyłu załatwię. Tak, przetrąciliśmy mu kark. Na wszelki wypadek schowamy go do skrzyni. Aj! Nie ja chciałem wejść, tylko chciałem go tam wrzucić. Ja i gra nie do końca się zrozumieliśmy. O, właśnie. O to mi chodziło. Tak, punkt kontrolny aktywowany. I teraz do góry.
Tutaj mam akurat wyłącznik, którym również możemy znowu wyłączyć oświetlenie, ale akurat tego nie zrobimy. Ważne, żeby wziąć tą figurkę, szybko przejść właśnie w to miejsce i teraz właśnie ją rzucić. O.
Co się dzieje? Chcesz być śledczym, tak? No to idź to sprawdzić. Tak, masz rację, idę.
Trzeba to zrobić w miarę szybko, ponieważ takie dłuższe zastanawianie się po prostu nad próbą wydostania się z biblioteki kończy się przeważnie wykryciem naszej osoby.
Jest tam kto? Ani śladu podejrzanego. Jakaś płacę nadal. Widać, że nikogo tu nie ma. Nie wiem, co to za koleś, ale nikt nie jest tak widoczny.
Okej. I teraz po belce do przodu. Jeszcze upuścimy im żyrandol na głowę. A co? Niech mają. Tak, i zadanie wykonane. Witamy na zewnątrz. Efektowna muzyka. Dramaturgia rośnie. Tak, i teraz zmierzymy się z helikopterem policyjnym. Bardzo fajnie wykonana scena. Na szczęście nie wymaga od nas małpiej zręczności. Wystarczy tylko unikać światła i w odpowiednim momencie przeskakiwać między osłonami. Jeżeli wszystko przebiegnie pomyślnie, to powinno się to zakończyć ładną sceną. O właśnie tą przerywnikową. Dobra. A i zapomniałem, że tam właśnie jest jeszcze paru policjantów na dachu.
Ich wyminięcie też akurat nie jest zbyt skomplikowane. Dobra, można iść. Ups. Mało brakowało. Zapomniałem się odkleić od osłony. Zostałbym przypadkiem odkryty.
Co to za typ? Skacze po budynkach, kule się go nie mają. Co tu się dzieje?
No, taki już jestem.
To pewnie jakiś były żołnierz. Kojarzysz mojego kuzyna Antoniego?
No, Antoniego to każdy kojarzy.
Chłopak leczy takich gierojów, co mają zespół pourazowy. Niektórym z nich się licznik przekręca. A wtedy to strach się bać.
Dobrze prawisz, bracie. No ale już teraz sobie idź stąd. Dobra, jeden poszedł, drugi jeszcze zawraca mi dupę. Dobra, jeszcze, jeszcze helikopter troszeczkę przeszkadza. A można iść. No, kurczę, znowu się nie miałem odkleić. No, uciekaj. Tak, i teraz jesteśmy w bardzo fajnym miejscu, gdzie panuje miłość, pokój.
Psarnia! Mamy przesrane! O, ja pierdolę, psy!
Stary, wyluzuj. Może przyjechali se odpocząć i zajarać. Zroluj.
Tak jest, psy przyjechały sobie zajarać. Spoko, wyluzuj. Tak, weźmiemy nóż. Tak, to mamy dwóch gliniarzy.
Jeszcze o tym pomówimy, ale nie teraz. Widzieliście tu kogoś obcego? Biały, łysy, paskudna facjata.
I bez nóg.
Jezu, mogłem zostać architektem. Nie odchodź mi stąd. Porozmawiamy sobie, jak już będzie po wszystkim.
A niezła hodowla zielska. Tak, ja tego gliniarza załatwię. Rzucę w niego nożem. Wcześniej mi ta metoda nie wychodziła, aczkolwiek spróbuję teraz to zrobić. Tamten jest zajęty przeglądaniem roślinek.
No, wydaje się być teraz idealna sytuacja do tego. Tak jeszcze tylko sprawdzę inną drogę. Ale raczej to jest chyba jedyne wyjście. Dobra, ryzyk fizyk. No. Partner nie zauważył. To teraz postaram się przebrać szybko w jego mundur. Dobra. To teraz cichaczem przemkniemy. Okej. No, wykonałem to profesjonalnie. Tak, tu jeszcze mamy obławę. Ups, tam jest pełno gliniarzy. Nie, to tak nie przejdę. Te drzwi mam zamknięte.
Na tej nodze do szpitala. Ale czekaj, to jeszcze nie koniec. Gościu podchodzi do recepcji, a pielęgniarka
O, jeszcze znaleźli ciało. Tak, wejdziemy sobie do tego pomieszczenia.
Upuści tej zwierzęcej krwi.
Co my tu mamy? Włącz kasetę, tak? Ukryj się. O, możemy nawet pograć. Nieźle. Dobra, nie wiem, czy coś nam dało.
Przecież w tym domu i tak nikt nie mieszka. Miałem kiedyś kota, ale
Ale wyszli stąd. O, gliniarzy nie ma. Spoko. Dobra, czyli nam się udało wydostać. Fantastycznie, dobra. Niezły koleś był na plakacie. Taka małpia mordka. Tak, tam pełno policji, to jeszcze poszukamy sobie innej drogi. Znajdź wyjście, no w porządku. Postaramy się je znaleźć. Hmm, tu nic nie ma. To może przez te drzwi, tak, uda się przejść. O, ktoś tam idzie.
A zdejmiemy kolesia na wszelki wypadek. Aj, lubię skręcać karki. Przebiorę się za niego. Nie wiem, czy coś da akurat zmiana umundurowania, ale... A zostawię go tutaj chyba, no nie ma gdzie go wsadzić. No tam jest cała armia żołnierzy. Cały oddział.
Zabezpieczyć górne piętra! Ruchy, ruchy!
Uff, całe szczęście. Jeszcze jeden stoi przy wejściu. Też idzie, no to dobrze. Czyli mam drogę wolną. To szybko to wykorzystamy.
Przykro mi, ale będzie pan musiał
Znaleziono wyjście, dobrze. Znowu tłum. Uruchom semafory kolejowe. Okej. Tylko o co chodzi? Ukryj się. O, może wygram jakąś fajną zabaweczkę. Same pluszowe przytulanki. Dobra. Ukrywanie się nie ma większego sensu. Aha, tam mam iść, dobra. Tam po lewej stronie widzę policjantów na schodach. Punkcik mi wskazał, że mam się tutaj dostać. O właśnie. Krawędź. No, czyli chyba idę dobrze. Ominiemy to okno, zobaczymy, co tam jest. Pusto, to wchodzimy. No tu raczej dalej nie przejdę.
Powiedz im, żeby poczekali. Słuchaj, chłopie, będę za dwadzieścia minut.
A tu zaraz gliniarz.
Już bym przyleciał, gdybym tylko mógł zejść z tej platformy. Tak, wiem. Wiem, że musimy to zrobić, żeby...
Hmm, tylko tu nic nie ma. Zabijać nie chcę.
Wiem co i jak. Nie. Nie próbuj.
Zresztą są tam dwie osoby, to... A, tu jest jakieś pomieszczenie, nawet nie zauważyłem. Drabina do góry, okej. Skorzystamy. Jest punkt kontrolny, w porządku.
Słuchaj, kazali nam zamknąć cały dworzec. Robią jakieś śledztwo w sprawie morderstwa.
Tu jest wyłącz sygnał dla pociągu, w porządku.
Tak, już zamknąłem wszystkie tory. A mnie się wydaje,
Co za ofiara, nawet mnie nie zauważyła. Wsiądź do pociągu na peronie B. Dobra, czyli teraz muszę wyjść z tego. Czyli wydostaniemy się tym samym sposobem, co tu weszliśmy. Hmm, czyli teraz będę musiał iść prawdopodobnie tymi schodami, gdzie właśnie widziałem gliniarzy.
Proszę się uspokoić i okazać nieco cierpliwości. Zapewniam, że niedługo wszystko wróci do normy.
Hmm, to chyba idę na ryzyk fizyk. Postaram się przejść. Skorzystamy z instynktu ukrywania się. O, dobra, udało się.
Wizji albo... Na pewno go gdzieś widziałem.
Dobra, jest tłum, jest dobrze.
O, cześć! Co u ciebie?
No, na razie ucieczka idzie w sposób perfekcyjny. O, coś, jakąś informację mamy. Peron B jest uważnie obserwowany. O kurczę, faktycznie stoją gliniarze. I co teraz? Nawet się poruszają wśród, wśród tłumu. Z tego, co tam widzę. Hmm, mam wyczekać na odpowiedni moment. Jak tylko się zbliżę, to od razu mi się zapalają lampki kontrolne, że mogę być zauważony. A, spróbuję teraz wejść. Cichaczem.
Lepiej po kogoś zadzwoń, bo nie wiem, kiedy wrócę do domu.
O, minuta do
Nie mam pojęcia.
pociągu.
Kolesia.
Brak instynktu. No pięknie, jeszcze tego brakowało. Kurczę, trzy miejsca, z których jestem w tej, w tej chwili obserwowany.
Tak, mam przy sobie gaz pieprzowy.
Wytrzymać czterdzieści pięć sekund.
Dzieciak
O, to jest chyba dobre miejsce, żeby przeczekać.
No dobrze, pa.
Tak, trzydzieści gorących sekund.
Halo? Tak.
Ale teraz czas się dłuży, masakra.
Nie wiem, grasuje.
O, cześć! Co u ciebie?
Nikt nic nie mówi.
piętnaście sekund.
Tak, mam przy sobie gaz pieprzowy. To pewnie fałszywy alarm.
Jakiś dzieciak się wygłupia czy coś. Dobrze.
No to chyba się udało.
Tak, zadzwonię do ciebie. No obiecuję. Dobrze, pa.
No już powinien podjechać.
Centrala! Tak, na peron B właśnie podjeżdża pociąg. Odezwijcie się do któregoś z
No jeszcze sobie tak stanął daleko, pięknie.
Dobra. Tak, przyjadę tam, jak tylko będę mógł.
No to chyba się udało. Dokładnie. Dobra kochani, to w takim razie ja wam dziękuję za oglądanie i już teraz zapraszam na kolejny odcinek. Tak więc trzymajcie się. Do usłyszenia.